Cześć, witam wszystkich, z tej strony Koziek i zapraszam was już na ósmy odcinek z gry Pokémon Platinum. Jak na początku możecie zauważyć, mam Eevee w moim jakby ekwipunku Pokémonów, a to w sumie mógłbym to wam pokazać w poprzednim odcinku. W tym domku ta pani nam daje Eevee. I no, mógłbym do niej zagadać i bym miał wtedy Eevee, ale no od tej pani dostaje się Eevee i tyle, no. Nazywałem mojego Eevee Ognik, to dlatego, że chcę go zrobić z niego Flareona, tak, żeby się pozbyć Rafała, którego tak bardzo nie lubicie, <laughs> bo twierdzi, że on jest z pierwszego genu i tak dalej. A Flareon chyba to jest jedyna przemiana Eevee, która by mogła poznać Rock Smasha w razie co, także no. I jak w poprzednim odcinku mogliście zauważyć, nie pokonałem lidera, bo nie doszedłem do niej. Nie wiem, na czym polega dalej to wchodzenie i wychodzenie tutaj. Ale chyba trzeba szukać, o właśnie, niebieskich tych znaczków i one nam pokazują kółko. Zobaczymy, czy jak wyjdziemy do kółka. Kółko mamy z tej strony. No i dobra, jesteśmy dalej. O, tutaj mamy jakiś kolejny znacznik. Gość nam pokazał latarką. Słoneczko. Wyjdziemy do słoneczka. Tylko gdzie ono jest? Tu jest słoneczko. I co? I dobrze, haha, czyli jednak to tak miało być. Dobra, zapisujemy i lecimy. Czyli jednak droga jest tutaj prosta. Tylko nie wiedziałem, na czym polega dojście tutaj. I jak ona się nazywała? Fantina! Tina, jak mój piesek. Duskull. Duskull Pokémon Duch. Ma dwie przemiany. Tłumaczyłem wam to chyba w Pokémonach Emeraldach. Bardzo, o nie. Flame of Will. Zobaczymy, czy uda nam się pokonać Duskulla. Tak, okej. Mismagius to jest chyba właśnie przemiana Misdreaviusa. Czyżby tak? Tak jest. O, mylący promień, no nie. Dobra. Ojejku, bardzo słabo to działa. O! Czemu on miał atak typu trawiasty? Nieważne, ja pierdyle. No nie. Dobra, dobra. Geodude, idź. Może ty się na coś przydasz. Rzut skałą. Aha, no tak, zapomniałem, że on ma trawiasty ruch. Hehe. Rafał, dawaj. Strasznie szybki jest ten Mismagius. Dobra, ale już powinien zginąć, a jednak nie.
Kula cienia, Shadow Ball, o nie. Silny strasznie jest on. Przegramy pewnie pierwsze starcie. Dobra. Bam, bam. Zuzia nam tutaj i Hunter. Czyli ten Mismagius to był jego jakby taki główny Pokemon. O! Zapomniałem, że Pokemony typu duchowego są wrażliwe na mrok. No ale wygraliśmy, wygraliśmy. Zabytku, a odznaka zabytku od Fantiny. Właśnie, co dostaniemy? Czyżby Shadow Ball? Nie. Shadow Claw. Nie wiem, czy ktoś to... Dobra, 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 spoko. Spoko, elo. Tędy się chyba wraca. Bo na początku był ten teleporcik taki? Tak jest. Dobra. Zobaczymy, jakie w ogóle mamy te TM-y, bo to mnie zastanawia. Nie to. Plecak. Wow. Thief, pazur cienia. Zobaczymy, może ktoś to użyć? Nope, nikt. Tajemna moc. Czyli to jest ten Secret Power, tak? Chyba tak. O, damy naszemu Eve. Bo nie ma za dużo ataków. Za pomocną dłoń. Dalej. Nie, nie. Pocisk nasionek się nam też nie przyda. Skubanie to jest atak chyba pluck. To jest, tak mi się wydaje. Nie mamy niestety Pokemona latającego. Ale w niedalekiej przyszłości mam zamiar go mieć. I zamienić właśnie za Geodude i wtedy będziemy już mieć wszystko chyba, co powinniśmy mieć. A nie, jeszcze będę mógł za Ponytę kogoś zamienić. Ale póki co Rafał niech jest. Na razie Eevee nie chce expić, bo czekam na Firestone'a. Niestety w tym mieście go nie można zdobyć, więc jest trochę kupa. No dobra. Mniejsza większość. Tutaj nam już się zrobiło, zwolnili nam miejsce, czy nie? Tak. No to jedziemy. O, siema Nobek. Co tam, Nobku, u ciebie? Mhm, będziemy z nim walczyć, no okej. Dobra, zobaczymy, jakie on ma Pokemony, bo już w sumie zapomniałem. 4. Staravia. Mhm. Nie to, Boże, pomylił mi się Pokemon.
Bo inny chodziło mi... Kurde. Wow! Skubany. No nie. Dobra, weźmiemy Geodude. Geodude powinien być dobry na... Właśnie, na tego typu Pokemony. Roselia, zmieniamy. Rafał. Bang, bang. Nara. Nie wiem w sumie Buizel. Nie wiem, dlaczego Geodude jeszcze trzyma ten. Geodude jeszcze trzyma Expeszarę. Zaraz mu zabiorę to. Monferno to jest Pokemon typu... O, Monferno to jest przemiana właśnie Chimchara. No i ginie. No i gitara. Gitara. Dobra. Znowu przegrałeś, bo jesteś nobem, no jak twoja nazwa wskazuje. Hehe. Dobra. Coś nam da, czy nie? Miasteczko Sokaon, Solakeon. Czy coś takiego. Mhm. Dobra, póki jeszcze pójdziemy dalej, idziemy szybciutko jeszcze uleczyć nasze Pokemonki. Bang, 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 yeah. My bike is ready. No i co? No i już mamy 3 odznaki i zmierzamy po kolejną, także nawet okej nam idzie to jest. Mamy 8 odcinek i już mamy 3 odznaki, idziemy po czwartą. A póki co nasz skład się niewiele zmienia, bo tylko jakby co my widzieliśmy jedną przemianę. Tylko nam się Turtwig przemienił. A to dlatego, że tu potrzebujemy kamienia, tu potrzebujemy 30 level, tu potrzebujemy szczęścia, Ponyta 40. I troszeczkę to zajmie czasu, ale Ponyty mówię, no raczej nie będę trenował, bo jednak Flareona będę miał, jeżeli go będę miał oczywiście. O, już na start od razu jakiś Pokemon. Co my tu mamy? Badu! To Badu ginie. Paraliżujący pyłek. Ty gnoju, umieraj. Mega ssanie mi włączył. <laughs> Pichu. Pichu to jest dziecięca forma Pikachu. Zobaczcie. Ale słodki.
Bonsly, czyli znowu Pokemon typu kamienny. Już go znamy. Bang. Eevee. O, proszę bardzo, pierwszy raz widzimy Eevee, dziką Eevee. To jest bardzo, bardzo ciekawe. No już, umieraj. No, nara. Geodude chyba ewoluuje na 25 albo na 26. Co my tu możemy w krzakach spotkać? Staravia, o jak fajnie. Ale nie chcę jej zabijać. O, nie można uciec. Ej no. No. Great Ball. Okej. Mamy coś, żeby uleczyć naszego dzwoneczka, czy nie bardzo? Chyba nie bardzo. Eter. Ocucacz. A, ocucacz to jest revive. Ale świetnie. Myślałem, że to jest jakiś coś innego. Ralts. Nie będziemy bić Ralts. Oj, tutaj jakiś wodny trener. O, dostaniemy lepszą wędkę. Good Roda mamy, dobra. Mamy Old Roda, Good Roda, to jeszcze Super Roda. Nie trzeba. A zobaczmy, czy co tutaj będziemy mieli w wodzie, jak użyjemy wędki. Gdzie ona jest? Chyba w użytkowych tutaj. Dobra, wędka, użyj. Pierwszy raz będę łowił w tych Pokemonach. Mamy coś. Uwaga, uwaga, uwaga. Goldeen! No. Taki standardzik raczej bym powiedział. Zmienimy, nie wiem, damy Dildosa na pierwszy ten. Na pierwszy ogień. Niech sobie siedzi. Siema. No to biegaj. Dobra, tych jagódek nie będę zbierał. Dobra, tu mamy podwójną walkę. Tu tam jakiś gościu z Pikachu stoi po prawej stronie, widzicie? Zaraz zobaczymy, o co tam chodzi. Dobra, dwa Pokemony. Bonsly, Mime Junior znamy. Puls wody tutaj, tu, tutaj. O, jeszcze podpaliliśmy. Bardzo fajnie.
Ukryta moc. Pchnięcie. Dobra. Kurde. O, wir ognia, Fire Spin, tak? Dobra, za żar. Czyli za Ember. O, Geodude 24 już. Fajnie. Hej, jestem Pokemonem. Aha, to jest LOL, to jest gościu. Ja myślałem, że to jest dziki Pokemon jakiś. O Jezu, budziaczka dostaliśmy. No nie wierzę. No dobra. Dobijemy temu Geodowi do Gravelera i myślę, że wtedy mu już zdejmę to. Ten XP szare, bo już i tak niedużo brakuje. Jakiś kanion, jakiś Pokeball, tu jakiś trener, tu na dole też jakiś trener. No ciekawie się zapowiada. 4 Pokemony znowu, Badu. O, tu może być problem. Ale myślę, że damy radę. Dobra, nie użył żadnego ataku trawiastego na nas. Cliffa. Cliffa to jest dziecięca forma Clefairy. Aha. No ale ma jest słaba strasznie, no bo to jest dalej dziecięca forma, tak? Czyli najsłabsza z trzech. Z Cliffa, Clefairy i Clefable. Eevee znowu. No nie rań sam siebie, ziomuś. Dobra, bomba błotna. No, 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 jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Dawaj, dawaj, dildosie. Mime Junior znowu. Co tych juniorów tyle tu mają? Meditate. Medytacja. Ło, Beast, czyli Encore, czyli to jest to, że musimy używać cały czas tego ataku, który akurat ostatnio użyliśmy. Mamy znowu Ether, bardzo fajnie. Tu mamy kolejnego trenera chyba. Co tutaj jest? Czy chcesz użyć kamiennego klucza? Tak. A i co? Nic się nie stało? Halo? Ej no, w Secret Goldach wrzucało się tam od Keystone i wychodził z niego Pokemon. No nie wierzę. I co, i nie mam? Ale gówno. Zobaczmy, czy nam się zużył ten item.
Czyżbyśmy go nie mieli? Chyba już go nie mamy, tak. No i trudno, i co? I nic tutaj, no i chuj, dobra. To nie fajnie. Idziemy dalej. Bibarel, przemiana Bidafa, którego mieliśmy okazję widzieć 1503 razy. To będzie miała pewnie ptaki. No, tak jak mówiłem, Ponyta. <laughs> Ginie. Dobra. Idziemy dalej. Jakiś odkurzacz za oknem, czytaj skuter. Aha, fajnie, zabił nas. To my zabijemy jego. Jak w ogóle ten rzut skałą wygląda? Aha, to jest Rock Tomb, okej. Siła wstrząsu, a to co? Aha, ma Magnitude, dobra. Okej. Magnitude, nie wiem jak to się nazywa. Mamy tutaj pokebolka jakiegoś? Wapni. O, to fajnie, damy naszemu temu dzwoneczkowi. Boże. Okej. O, Roselia, dzika Roselia, patrzcie państwo. Dobra, ciekawe czy nam się przemieni nasz Geodude. Wybuch skał? Mamy to. O, ewoluuje, patrzcie. Będziemy mieli Gravelera. Widzicie, no i jak zawsze jakiś progres jest. Jakąś przemianę żeście chociaż zobaczyli. Jak fajnie wygląda na tym, tutaj na tym zegareczku. Taki kurde duży. O, skrzydło stali. Steel Wing. No niestety ja nie mam komu tego dawać na razie. Tutaj zaczepimy jeszcze tych. To będzie podwójna walka jakaś. I wejdziemy tam zaraz po prawej stronie. Zobaczymy, co tam jest. Aha, miałem Gravelerowi zdjąć tego ekspeszarę, dobra. Okej. Ponyta, krąg płomieni na Baniri, ostry liść na Buizela, a nie, na obydwu. Dobra. Bank. Bank. Bank.
Dobra, już zabieram mu tego ekspeszara. Pokemony. Oj. Przedmiot, zabierz. Ale patrzcie, ma 63 HP. To jest jego druga przemiana. To Zuzia ma o level więcej i ma tych HP 13 więcej, tak? 14. Dzwoneczek ma taki sam poziom i nie ma przemiany i ma tyle samo życia co on. Także... Wieża duchów? Może jakiegoś ducha złapiemy, ej. Zobaczmy, co tu może być. O, super duch, kurwa mać. Zubaty to są wszędzie, łajzy głupie. Dobra. Ciekawe, czy tak jak w każdej wieży duchów będzie tu możliwość uleczenia Pokemonów. Ja bym złapał sobie na przykład... What the fuck? Modhim, nie znam tego Pokemona. Przypomina mi jakiegoś trawiasto-duchowego? Skoro, że... Tak, albo jakiś robak. Barboach to jest Pokemon wodny i on nie ma przemiany. Tak, tak. To jest Pokemon typu wodnego i nie ma przemiany. Chatot to jest właśnie ten taki ptaszek, którego zaraz zobaczycie. No i mogliśmy go mieć właśnie. Ale nie mamy. Chociaż może tego Gravelera zostawimy sobie? Dobry będzie na ptaki. A my nie mamy nic elektrycznego, żeby móc ptaki dobrze zabijać. To z Ponyty może zrezygnujemy. Znaczy, może na pewno. Co nas tutaj spotka? Gastly. Nie, Gastly'ego nie chcę. Gastly to jest taki bardzo mainstreamowy duch, a ja takiego nie chcę. Chcę ducha jakiegoś Misdreavusa, Duskulla albo coś takiego. Cliffa, ojejku, ona jest taka słodka, że szkoda ją zabijać, no ale trzeba, no. Co, co, co? Spudłował, dlaczego? Kurwa mać, no uderzę go. No. Stratujmy. Dobra. Piszcie w komentarzach, czy mam wywalić Gravelera, czy nie. Bo mówię, może nam się przydać. Pichu. Nasty Plota użył. Dobra, śpi. Pikachu znamy i pewnie będzie Raichu jeszcze.
Właśnie, jak to wygląda? Nie to. No ale dobra, zabiliśmy, a to najważniejsze. Chciałem Fire Spina zobaczyć, jak to wygląda. Nie, dalej Piczu. No chyba się nie dowiemy. Może teraz? Nie. No jeszcze buziaczka dostaliśmy, to już w ogóle. No i nara. Dobra, Graveler, chodź. Lol, to można kilka, kilka razy użyć? Nice. Ocucacz, kolejny revive. O właśnie, przecież mamy dwa zdechnięte Pokemony, to możemy je ocucić. Proszę bardzo, Dildo wstajesz. Rafał wstajesz i wszystko jest do... I nawet jeszcze możemy Hyper Potiona na ciebie użyć. Wapń damy dzwoneczkowi. Rzecz jasna. Nie mamy jednak leku paraliżu. Ale co z tego? Ojejku, ile tu jest trenerów. Dobra, wiecie co? Na powrocie sobie z tamtymi zawalczę. Chcę zobaczyć, co jest tutaj na górze. Marco. To jest Pokémon właśnie typu latającego i typu mrok. Latający mrok, tak to można nazwać. Dobra, zobaczymy, czy się uda nam ich zabić. Nie możemy uciec. Pół z wody. No nie, no nic się nie uda. Wszystko zmisowane. O! O Boż. Dildo jest oszołomiony, ale poradził sobie z atakiem. Aha, Fire Spin to jest tylko taki atak, który wprowadza w taki vortex jakby, czyli w powtarzalność. No i gitara. Dobra, lecimy dalej. Gastly, nie, Gastly mnie nie obchodzi. Co nie można uciec? O Jezu. Dobra, tu już jak nas zaatakował, to... A, dobra, uciekliśmy. Ale pół HP straciliśmy. Nic tam nie widzę. Aha. Czyli ją będzie... Trzeba po prostu tą mgłę jakoś zdmuchnąć, tak? Mogę Escape Rope'a tutaj użyć, czy nie? Gdzie to kurwa jest? Nie mogę się tutaj... Aha. Czyli jednak muszę z buta. Cześć Gastly, nie chcę się z tobą bić.
Dobra, z tymi nie będę walczył, bo mi się nie chce po prostu. Mimo że tam jest jakiś Pokeball. Czekajcie, mam jakiś repel? Czy nie mam? To powinien być, ale nie ma. Chociaż może, nie no, dojdę do tego Pokebola jednak. O, mamy jakiś TM, który nam się nie przyda w ogóle. Return, powrót. Dobra, wracamy na dół. Tu pewnie będzie trzeba zdmuchnąć tą mgłę później jakoś. Jakimś, nie wiem, coś tam by, nie wiem, kurde, no nie przychodzi mi nic do głowy. Ale jakiś itemek pewnie będzie, który nam pozwoli to zdmuchnąć. Tą mgłę. I nie było jednak leczenia Pokemonów, także pomyliłem się. O, miasteczko Soul Calm. O, ktoś nas zaczepił. Znowu nob. Chcesz znowu się z nami bić? Co dostałeś? O! Widzicie? Jakaś tajna maszyna, która coś tam o mglenie i tak dalej. Mam już 26 minutę odcinka, ale jeszcze tu możemy nas szybko pozwiedzać. O, co tutaj mamy? Tu jakiś domek, ale nie chcę do domku iść, chciałem iść tam. Jeszcze raz. I standardowo poza odcinkiem pozwiedzam sobie całe miasteczko. O, tu mamy jakąś kopalenkę. Co jest w niej? Co jest w niej? Już jakieś skarby. Kamyk. <gasps> Firestone! Tu, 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 tu. Ale na razie go nie użyję. Może użyję go w kolejnym odcinku. Dobra. Na razie nie będziemy szli, bo tu widzę, się zapowiada długa podróż. Także ruinkami zajmiemy się kiedy indziej. A póki co dziękuję wam za uwagę. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i cześć.